Dzień dobry, nazywam się Ryszard Rabsztyn i mam zaszczyt zaprosić Państwa na swoją wystawę pod tytułem Dawno, dawno temu, która ma miejsce w Galerii Schody przy ulicy Nowy Świat 39 w Warszawie. Wystawa będzie trwała od 30 stycznia do 10 lutego 2012 roku. Na wystawę składają się obrazy, których głównym bohaterem zawsze jest dzikie zwierzę. Podobnie jak u twórczości pierwszych ludzi zamieszkujących naszą planetę, to właśnie dzikie zwierzę było bohaterem, głównym bohaterem ich obrazów. Wprawdzie powstałych na skałach czy w jaskiniach, aczkolwiek ten właśnie rodzaj ekspresji pokazywanych przez tamtych ludzi staram się przenosić na swoje obrazy. Także technicznie próbuję nawiązywać do tamtych pierwszych technik malarskich, oczywiście prymitywnych, aczkolwiek w pewnym sensie doskonałych. Na tyle doskonałych, że stały się dla mnie podstawową inspiracją mojej twórczości. Także znajdziecie Państwo obrazy niekoniecznie namalowane tradycyjną techniką malarską. Już samo wybranie materiału przeze mnie jest w pewnym sensie hołdem i nawiązaniem do tamtych artystów. Także zobaczycie Państwo nieraz aplikację farby gołymi dłońmi, patykami, ale także pędzlami. Wybór materiałów też nie jest przypadkowy, gdyż staram się w pewnym sensie przybliżyć do farb, do pigmentów, które wówczas pierwotni ludzie używali. Nie używam artystycznych, klasycznych farb. Stosuję farby przemysłowe. Większość obrazów powstałych jest na twardym, surowym materiale, jak płyta pilśniowa czy deska. Wszystko ma na celu maksymalnie przybliżyć się do warunków tamtego malarza, który konfrontował się z twardą, surową ścianą i stwarzał z tego dzieło sztuki.